Cześć, z tej strony Adamix 21. Dziś chciałbym Wam pokazać mojego Fiata 125p. Skala od 1 do 43 <clears throat> z firmy Well. Można takie zakupić w Kauflandzie za 15 zł. Zdziwiłem się trochę, no bo firma Well, nie spodziewałem się po firmie Well takiego czegoś, no bo firma Well zazwyczaj robi duże samochody z gumowymi kołami i tutaj z otwieranymi drzwiami. Więc to jest trochę dziwne, ale dzisiaj chciałbym zrobić, w sumie zrecenzować właśnie te auto z firmy Well, czyli Fiata 125p. Zapraszam. Tak prezentuje się Fiat 125p. Jest on biały, z czarnymi paskami. Tak wygląda w środku. Nie wiem, czy widać, bo to też takie małe szybki, takie małe są. Ale ogólnie mi się zawsze podobały te takie auta z PRL-u, to z 93, 99, 2001. Podobają mi się te auta, po prostu są lepsze od dzisiejszych. Tak prezentuje się on. Jest to dosyć mały wóz. Nie spodziewałem się tego naprawdę po firmie Well nigdy. Jest też rejestracja, ale zanim pokażę rejestrację, to chcę wam go zaprezentować z bliska trochę. No, plastikowe koła. Bardzo dziwne dosyć, ale bardzo ładny samochód. Zawsze mi się taki podobał. Tutaj rejestracja Fiat 125p. Nie wiem, czy dokładnie widać. To jest z firmy FSO, czyli naszej polskiej produkcji tych aut. Tak wygląda pudełko, jeśli takie widzieliście w Kauflandzie za 15 zł takie auta, bo są jeszcze inne modele. To polecam je kupić, bo polecam wszystkim fanom właśnie czterech kółek. Tak jak to się mówi zawsze, zazwyczaj na fanów. Mówi się fani czterech kółek. Polecam to właśnie fanom czterech kółek, ponieważ no, skala od 1 do 43, ale bardzo fajny wóz. Jak widzicie, takie coś polskie modele samochodów, czyli inaczej classic car po angielsku, no to możecie sobie taki wziąć w Kauflandzie. Musicie dobrze szukać w Kauflandzie. Zaraz wam pokażę też tego Poloneza Caro i to jeszcze w plusie. Zaraz wam go pokażę. Oto drugi samochód z tej samej serii.
Oto on. Tak prezentują się moje dwie fury. Chcę wam pokazać, jak wygląda w środku. O. Takie ma siedzenia. Naprawdę siedzenia są bardzo dosyć podobne i też takie bardziej nowocześniejsze. Ale Fiat 125P podoba mi się zawsze dlatego, że siedzenia ma nowocześniejsze. Może i 92 rocznik, bo wtedy produkowano takie w Polsce chyba. Piszcie w komentarzach. No to siedzenia, może 92 rok, ale siedzenia takie jak z 2001. Więc to było chyba jedyne auto takie przyszłości trochę. Takie same opakowanie, tylko tutaj inna nazwa jest. Są też takie auta zagraniczne, czyli Mini Coopery widziałem. To tyle na dzisiejszy odcinek. Jeszcze wam zaprezentuję tutaj Fiata 120, Fiata 125P i tutaj Caro w plusie Poloneza. Tak prezentują się oba auta. Zawsze podobały mi się takie auta. <clears throat> Zawsze będą. Piszcie w komentarzach, czy takie auta znaleźliście. Bo myślę, że tak, znaleźliście. Powinny być w sklepie. One są ciągle. Ja na przykład kupiłem tutaj Caro w plusie. To do dziś, to wczoraj kupiłem tego. I do dziś takie są, więc polecam naprawdę. Są to super modele. Jeszcze firma Well to bardzo porządna firma, więc polecam. No to cześć.